Witajcie w świecie psychodelików, substancji o niezwykłym potencjale. Psychodeliki to związki chemiczne, które zmieniają postrzeganie, świadomość i emocje. Wykorzystywane od tysięcy lat, dziś wracają do badań naukowych i medycyny. Działają na układ nerwowy, wpływając na receptory serotoninergiczne, co prowadzi do zmian w postrzeganiu zmysłowym. Przykłady to L S D, psylocybina i M D M A. Substancje te różnią się potencjałem terapeutycznym i ryzykiem. Badania pokazują, że klasyczne psychodeliki nie powodują uzależnienia fizjologicznego, choć możliwe jest uzależnienie psychiczne. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku psychodeliki były intensywnie badane w psychiatrii. Dziś obserwujemy renesans zainteresowania nimi w medycynie. F D A zatwierdziła badania kliniczne psylocybiny w leczeniu depresji. M D M A jest badane w leczeniu P T S D. Temat ten jest szeroko omawiany w literaturze naukowej. Psychodeliki wykazują potencjał w leczeniu depresji, lęku, O C D oraz uzależnień. Indukują głębokie zmiany w postrzeganiu i odczuwaniu, wspierając psychoterapię. Uniwersytet Johns Hopkins prowadzi badania nad psylocybiną w leczeniu depresji. M D M A redukuje objawy P T S D w połączeniu z psychoterapią. Badania nad psychodelikami są utrudnione przez przepisy prawne. Polskie Towarzystwo Psychodeliczne zabiega o zmianę ich statusu prawnego. Stosowanie psychodelików wiąże się z ryzykami. Posiadanie i dystrybucja są przestępstwem. Zażywanie może prowadzić do konsekwencji zdrowotnych. Klasyczne psychodeliki nie prowadzą do uzależnienia fizjologicznego, ale istnieje ryzyko uzależnienia psychicznego. Psychologowie ostrzegają przed negatywnymi doświadczeniami. Psychodeliki wywołują doświadczenia mistyczne, które mogą prowadzić do trwałych pozytywnych zmian. Pozwalają na nowe spojrzenie na życie i relacje. Mimo obiecujących wyników, stosowanie psychodelików ma ograniczenia. Należy starannie przygotować i selekcjonować pacjentów, zapewniając bezpieczne środowisko. Istnieje ryzyko negatywnych doświadczeń, tak zwany bad trips. Osoby z poważnymi problemami psychicznymi powinny unikać psychodelików. Przyszłość psychodelików w medycynie jest obiecująca. Badane są choroby neurodegeneracyjne i bóle głowy. Psychodeliki mogą poprawić neuroplastyczność mózgu. Trwa debata na temat legalizacji i regulacji psychodelików. Polskie Towarzystwo Psychodeliczne zabiega o zmianę ich statusu prawnego. Podsumowując, psychodeliki mają ogromny potencjał terapeutyczny, szczególnie w leczeniu zaburzeń psychicznych. Ważne jest pamiętać o ich wpływie na mózg i potencjalnych ryzykach. Zachęcamy do śledzenia najnowszych odkryć i wsparcia inicjatyw zmierzających do wykorzystania psychodelików w celach medycznych. Przyszłość psychodelików w medycynie zależy od nas. Psychodeliki manifestują umysł, wywołując zmiany w percepcji, myśleniu i emocjach.
Ich nazwa pochodzi z greckich słów psyche i delos. Psychodeliki wpływają na postrzeganie rzeczywistości, rozluźniają schematy myślowe i zwiększają kreatywność. Stymulują wzrost dendrytów i synaps. Różnią się od innych substancji psychoaktywnych, indukując doświadczenia odbiegające od zwykłego stanu umysłu, bez bezpośredniego wpływu na stany umysłu. Psychodeliki mogą być wykorzystywane w psychoterapii do leczenia zaburzeń psychicznych, uzależnień i poprawy kondycji psychicznej. Wspierają leczenie chorób neurodegeneracyjnych. Psychodeliki zmieniają percepcję i emocje poprzez serotoninowe receptory. Ich efekt jest subiektywny i może obejmować odmienne stany świadomości. Rzadko prowadzą do uzależnienia fizycznego, lecz mogą wywoływać uzależnienie psychiczne, zwiększając poziom dopaminy. Mogą wspomagać terapię depresji, P T S D i uzależnień, zwiększają neuroplastyczność mózgu i łagodzą lęk egzystencjalny. Mogą wywołać rozszczepienie osobowości, psychozę, destabilizację emocjonalną i myśli samobójcze. Należy zachować ostrożność.